Drugi odcinek serii Akademia Urody Retro. Witajcie kochani, nazywam się Cherry Bee Retro i bardzo serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat rzęs, a konkretniej na temat sztucznych rzęs i jak je aplikować. Wiele z Was pyta mnie, w jaki sposób to robić, tak żeby te rzęsy trzymały się przez dwanaście godzin lub dłużej. Wszystko zależy od tego, na przykład w, jak długo będzie trwała konkretna sesja lub jak długo będziecie na danym festiwalu. Aplikacja sztucznych rzęs to także część mojego szkolenia na temat podstaw makijażu retro. Znajdziecie go w odnośniku na dole, także sprawdźcie sobie, jeżeli będziecie mieć ochotę na zajęcia indywidualne lub grupowe, będą już niedługo. Aplikację sztucznych rzęs polecam, kiedy potrzebujemy, żeby nasz makijaż wyglądał naprawdę pięknie, nawet z daleka, czyli na przykład właśnie podczas sesji zdjęciowych, nagrań filmowych, um, podczas na przykład e, jakichś bardzo oficjalnych wyjść, tak, gdzie ten makijaż na przykład będzie uwieczniony na zdjęciach. Um, pokażę Wam kilka przy-, przykładów zdjęć, gdzie y, nie miałam sztucznych rzęs, gdzie miałam sztuczne rzęsy, żebyście sobie mogli zobaczyć po prostu, jak to oko wygląda w dwóch różnych wersjach. Dobrze zaaplikowane sztuczne rzęsy dodają nam uroku, podkreślają nasze oko, podkreślają nasz makijaż. Aczkolwiek często spotykam się z tym, że dziewczyny mają problem z aplikacją. Te rzęsy się odklejają w którymś miejscu, zazwyczaj to są kąciki oka, tak? Albo są przyklejone krzywo, albo są przyklejone tak, że na przykład widać um, różnicę pomiędzy kreską a cieniem. Także dzisiaj chciałabym Wam pokazać taki bardzo prosty sposób na to, w jaki sposób zaaplikować sztuczne rzęsy, żeby one trzymały się długo, wyglądały pięknie, symetrycznie i jak najbardziej naturalnie. Zaczynamy oczywiście od wyboru rzęs. Wybierz takie, które akurat Tobie w tym momencie najbardziej pasują. Czy to z cekinami, czy bez, czy jak najbardziej naturalne, tak jak widzisz tutaj. Oprócz tego, co będzie Ci potrzebne, to nożyczki, pęseta, klej do rzęs, ja tutaj polecam czarny duo. I zaczynamy. Najpierw sprawdź, czy rzęsy nie są zbyt długie do Twojego oka. Jeżeli jest taka potrzeba, to po prostu skróć je nożyczkami. Następnie aplikować będziemy klej. Wstrząśnij go przed użyciem, żeby dobrze się wymieszał i dosłownie odrobinę, taką małą kropelkę daj na swoją dłoń.
Następnie bierzemy pasek z rzęsami i równomiernie pokrywamy go klejem. Pamiętaj o tym, żeby dodać odrobinę więcej na początku i na końcu rzęs. To pozwoli Ci uniknąć ich odklejania właśnie w kącikach oczu. Następnie wysuszamy klej. Oczywiście nie całkowicie, ale do takiej konsystencji, która pozwoli nam na to, żeby przykleił się automatycznie do powieki, zamiast po niej ślizgał. Tak przygotowany pasek możemy zacząć aplikować na naszą powiekę. Ja polecam zacząć od środka, a następnie delikatnie przeciągać pasek w stronę kącików oka. W ten sposób nakleimy go równomiernie, ładnie i stabilnie. Końcówką swojej pęsety możesz następnie przycisnąć odrobinę pasek do powieki, żeby mieć pewność, że dobrze się przykleił. Tutaj widać, jaka jest różnica kolosalna między jednym a drugim okiem. Analogicznie postępujemy z drugim okiem, czyli sprawdzamy, czy długość jest dobra, dodajemy klej, a następnie osuszamy i aplikujemy na powiekę. Nie jest to takie trudne, prawda? Wymaga natomiast trochę wprawy. Tak wyglądają rzęsy zaraz po aplikacji. Jak widzimy, bardzo otwierają całe oko. Pamiętajmy też o tym, żeby usunąć klej z dłoni i kolejnym kroku, czyli pomalowaniu naszych naturalnych rzęs tuszem. Spowoduje to, że nie tylko będą one bardziej podkreślone i nie będą się odznaczać od sztucznych rzęs, ale także to, że połączą się razem ze sztucznymi rzęsami, tworząc jedną całość. I tak wygląda nasz efekt finalny.
Kochani, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o kciukach w górę, o tym, żeby kliknąć subskrybuj. A jeżeli potrzebujecie więcej wiadomości na temat makijażu lub e, retro, zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia mnie na moim kanale na Facebooku Cherry Bee Retro oraz do grupy na Facebooku Retro w Polsce, w której poza mną są także inne ekspertki, które bardzo chętnie pomogą Wam i odpowiedzą na wszelkie pytania. Do zobaczenia!